Spadek jest w całości mój. Tata byłby zdecydowanie szczęśliwszy, gdyby odziedziczył go jego syn. Zamiast jakiejś kobiety, która nie jest z nim spokrewniona. Nie jesteś już moją siostrą. Zrywam z tobą więzi. Mój brat powiedział z szyderczym uśmiechem. Rzeczywiście, do naszego ojca. Nie byłam z nim spokrewniona, ponieważ byłam dzieckiem mojej matki z poprzedniego związku. Mimo to kochał mnie jak własną córkę, co czyniło go dla mnie kimś wyjątkowym. Czułam złość, że mój brat chciał zmonopolizować wszystko, co zostawił nasz ojciec. Ale jego słowa o zerwaniu więzi przyniosły mi ulgę. Dla mnie w porządku. W zamian, kiedy odziedziczysz spadek, nigdy więcej się ze mną nie kontaktuj. Jakbym kiedykolwiek to zrobił. Nie oczekuj ode mnie później żadnych pieniędzy, nawet grosza. Jestem Kelly, dwudziestodziewięcioletnia urzędniczka państwowa. Mój brat Steve ma dwadzieścia dwa lata i w tym roku ukończył studia. Często chwali się, że jego firma jest bardziej znana i odnosi większe sukcesy niż wiejski urząd miasta, w którym pracuje. To muszą być geny taty, prawda? Mam w sobie krew ojca, który pracował dla dużej korporacji. Tak, tak, bardzo imponujące. Steve często porusza kwestię dziedziczenia cech naszego ojca. Chociaż mamy tę samą matkę, mamy różnych ojców. Steve jest dzieckiem naszego obecnego ojca i matki. Ja jestem dzieckiem mojej matki i jej byłego męża. Chociaż technicznie jestem pasierbicą, tata nigdy mną nie gardził i bardzo się o mnie troszczył. Nie pamiętam zbyt dobrze mojego prawdziwego ojca. Uciekł ze swoją partnerką, gdy byłam mała. Dlatego uważam mojego obecnego tatę za mojego prawdziwego ojca. Kiedy Steve był młodszy, nigdy nie wspomniał, że jestem pasierbicą. Ani o tym, że mieliśmy innego ojca. Jednak kiedy byłam dorosła, a on był jeszcze w gimnazjum. Nasza matka zginęła w wypadku samochodowym. Nie mogąc poradzić sobie bez obwiniania kogoś. Steve wmówił sobie, że to moja wina. Na pogrzebie płakał. Dlaczego mama musiała umrzeć? Byłoby lepiej, gdybyś to był ty. Nikt nie byłby zmartwiony. Gdyby przyrodnie rodzeństwo odeszło. Nieważne, jak bardzo był zszokowany. Mówienie takich rzeczy sprawiło, że straciłam jakąkolwiek sympatię do brata. Chciałem odeprzeć tak ostre stwierdzenie, ale nasz ojciec, którego nigdy nie widziałem tak wściekłego, ostro zbeształ Steve'a, więc postanowiłem milczeć. Naturalnie, moje relacje ze Steve'em pogorszyły się. Początkowo próbował prześcignąć mnie w nauce, ale mierzył zbyt wysoko.
Nie udało mu się dostać do szkół pierwszego wyboru, zarówno do liceum, jak i na uniwersytet. Nie mógł też mnie prześcignąć, ponieważ pracowałam na pełen etat. A on był tylko studentem pracującym w niepełnym wymiarze godzin. Było wiele innych dziedzin, takich jak sport czy sztuka, w których mógł konkurować. Ale obawiając się porażki, przestał podejmować jakiekolwiek wyzwania. Pokrewieństwo krwi było niezaprzeczalnym faktem. Myślał, że może dominować, szturchając go bez żadnego wysiłku. W końcu Steve po prostu kpił ze mnie, że jestem pasierbicą, a nie prawdziwym dzieckiem naszego ojca. Prawdopodobnie na początku była to tylko źle ulokowana złość po stracie matki. Ale gdy dorósł, naprawdę zaczął w to wierzyć. Tata i ja jesteśmy prawdziwą rodziną, a siostra jest obca. Ponieważ moja siostra jest pasierbicą, mam wyższą pozycję niż ona. Zmęczyło mnie użeranie się z takim samolubnym bratem. Prowokował jednostronnie, przegrywał własnymi środkami i wpadał w złość. Byłam tak zmęczona użeraniem się z nim, że zaczęłam go lekceważyć. Kiedy Steve zdecydował się dojeżdżać na uniwersytet z domu, wyprowadziłam się i zamieszkałam sama w mieszkaniu. Kiedy wracałam do domu, uzgadniałam z tatą wizyty, gdy Steve'a nie było w pobliżu. Cztery lata później Steve ukończył studia i dostał pracę w dość znanej lokalnej firmie. Przygotowałem krawat jako prezent z okazji ukończenia studiów. Oczywiście dostałem pracę w znacznie lepszej i bardziej znanej firmie niż urząd miasta, w którym pracuje się jako urzędnik państwowy. Ponieważ mam w sobie krew ojca, który pracuje dla dużej korporacji. Jego charakter najwyraźniej nie zmienił się nawet przez cztery lata studiów. Zdecydowałam się nie dawać mu prezentu. Nadal mieszkałam sama i dojeżdżałam do pracy, podczas gdy on mieszkał z naszym ojcem i stawiał czoła wzburzonym falom społeczeństwa jako nowy pracujący dorosły. Ten styl życia nie trwał nawet roku, zanim tata nagle zachorował. Kiedy rozmawialiśmy przez telefon poprzedniej nocy, nic na to nie wskazywało. Odszedł tak nagle, że nie miałem nawet czasu się z nim pożegnać. Na pogrzebie byłem głównym żałobnikiem. A dzięki wcześniejszym ustaleniom taty na temat tego, co było potrzebne i jakich procedur należy przestrzegać, wszystko z wyjątkiem spadku zostało sprawnie załatwione. Problemem był spadek. Jedynymi żyjącymi spadkobiercami byliśmy Steve i ja. Miałem przeczucie, że dyskusja na ten temat nieuchronnie doprowadzi do konfliktu. W pokoju taty znalazłem kilka dokumentów dotyczących spadku. Wiedziałem jednak, że nie będą one dokładnie przestrzegane. Steve przybył na nasze spotkanie ponad trzydzieści minut spóźniony, nie przepraszając. I od razu powiedział coś oburzającego.
Spadek. Jestem prawdziwym dzieckiem, więc wezmę wszystko. Ty, jako pasierb, jesteś tylko outsiderem. Czy to niechciwe, by ktoś z zewnątrz domagał się spadku? Steve śmiał się, że jest prawdziwym dzieckiem i monopolizuje spadek. Byłam tak zmęczona użeraniem się z nim przez całe życie, że postawiłam warunek i obiecałam zrzec się spadku. Nie odziedziczę niczego po tacie. W zamian nie wolno ci się ze mną kontaktować do końca życia, bez względu na wszystko. Głupi jesteś? Jakbym kiedykolwiek się z tobą skontaktował. Nie oczekuj niczego ode mnie później, po prostu zniknij. Zdegustowana wstałam i wyszłam, podczas gdy Steve tylko się uśmiechał. Wychodząc, przypomniałam sobie, jaki był słodki jako dziecko. Następnego dnia udałam się do kancelarii prawnej, aby załatwić prawne aspekty zrzeczenia się spadku. Kelly, powiedziałaś, że nie masz żadnych praw do spadku. Jesteś pasierbicą swojego ojca. W rzeczywistości tata formalnie mnie adoptował, więc mam prawa do dziedziczenia jego majątku. Ale ja już niczego nie chcę. Zrzekam się spadku. Prawnik potwierdził, gdy mu przerwałem. Chociaż nie wspomniałam o tym Steve'owi, tata oficjalnie adoptował mnie po ślubie z mamą. Dlatego, mimo że nie byliśmy spokrewnieni, naprawdę byliśmy rodzicem i dzieckiem. Wiedziałem o wszystkim, co należało do taty z dochodzenia w sprawie majątku. Chciałem jednak uwolnić się od komplikacji związanych z byciem pasierbem albo prawowitym dzieckiem, więc postanowiłem zrzec się wszystkiego. Miesiąc później prawnik poinformował mnie, że sąd rodzinny przyjął moje zrzeczenie się spadku. Niechętnie skontaktowałem się ze Steve'em. Halo. Moje zrzeczenie się spadku jest kompletne. No wiesz, z dochodzenia spadkowego, które prowadził tata? Steve przerwał mi, krzycząc. Zamknij się. Rozumiem, że zrzekłaś się spadku. Przestań zachowywać się jak prawdziwa siostra i nigdy więcej się ze mną nie kontaktuj. Rozłączył się, a ja westchnęłam głęboko. Wiedząc, że Steve w końcu przyjdzie z płaczem, czułam się jeszcze gorzej. Minęły trzy miesiące, a potem zaczęłam otrzymywać liczne telefony i e-maile od Steve'a. Niechętnie odebrałam telefon, słysząc jego wyczerpany głos. Wiesz co? Muszę pożyczyć trochę pieniędzy. Tata miał długi. Kropka, a ja nie nadążam ze spłatą. Wykorzystałem też oszczędności taty, ale to za mało. Co? Jasne, tata miał kilka pożyczek do spłacenia, ale jeśli wykorzystałeś wszystkie jego oszczędności, nie powinno być tak źle. Kiedy odpowiedziałem w ten sposób, Steve krzyknął. Wiedziałeś o tym? Czy zepchnąłeś dług na mnie? Wiedząc o tym wszystkim, dowiedziałem się o sytuacji finansowej taty, w tym o jego znacznych długach.
W ramach mojego procesu zrzeczenia się, który prowadził prawnik. Próbowałem poinformować Steve'a, ale on zerwał wszelką komunikację, więc zostawiłem to na później. Zgodnie z oczekiwaniami. Przyszedł do mnie zapłakany. Jasne, tata pracował dla dużej firmy. Ale czy możesz sobie wyobrazić, jak trudno było wysłać cię do szkoły średniej i na studia? Było ubezpieczenie edukacyjne i ubezpieczenie na życie mamy. Ale takie rzeczy jak dom i samochód trzeba było spłacać pożyczkami. Nie jestem twoją siostrą, prawda? Powinieneś porozmawiać z kredytodawcą hipotecznym lub prawnikiem, a nie ze mną, osobą z zewnątrz. O czym ty mówisz? Nie przejmuj się drobiazgami. Poza tym traktuję cię jak siostrę, chociaż jesteś tylko pasierbicą. Więc ciesz się z tego. No dalej, Kelly, daj mi trochę pieniędzy. Wściekła na jego zadowolony z siebie głos, rozłączyłam się gwałtownie i zablokowałam numer Steve'a. Nie wiedział, gdzie mieszkam sama. I nie zostawiłam żadnych wskazówek na temat mojego domu w domu Steve'a. Tak dla bezpieczeństwa. Kupiłam nawet nową komórkę, myśląc, że to powstrzyma jego telefony, ale myliłam się. Kelly, proszę, potrzebuję pieniędzy. Inaczej nie przeżyję. Steve zaczął pojawiać się w urzędzie miasta, gdzie pracuję. W przeciwieństwie do sytuacji, gdy zachowywał się wobec mnie arogancko, teraz wyglądał na naprawdę zmartwionego. Odwiedzał mnie wielokrotnie. Przychodził tylko podczas przerw na lunch, co wskazywało na to, że wymykał się z pracy. W dni, kiedy mnie nie odwiedzał, dzwonił wielokrotnie, zakłócając moją pracę. Wyjaśniłam sytuację szefowi, który przeniósł mnie na stanowisko administracyjne. Ale potem zaczął zostawać po godzinach zamknięcia, odmawiając wyjścia, dopóki mnie nie zobaczy. Po pracy przyłapałam go czekającego na mnie i zaciągnęłam na parking. Przestań już. Nie sprawiaj kłopotów w moim miejscu pracy. Kazałem ci skonsultować się z instytucjami pożyczkowymi i prawnikiem. W końcu przestał udawać uprzejmego i spojrzał na mnie ze skrzyżowanymi ramionami, ze złością w głosie. Już się z nimi konsultowałem, jasne, ubezpieczenie z grupowej polisy na życie oznacza, że nie muszę już płacić za dom. Z samochodów zostało około pięciotysięczny rok dolarów. Więc wynegocjowałem zmniejszenie miesięcznej spłaty i dalsze korzystanie z niego. Wtedy tak naprawdę nie walczysz o życie. Tata miał tylko te dwie pożyczki. Po co błagasz o pieniądze? Jego gniew nagle złagodniał i rozejrzał się nerwowo. Kiedy naciskałem go dalej, niechętnie zaczął mówić.
Właściwie tata miał sporo oszczędności. Wydałem je więc na różne rzeczy i przekroczyłem budżet. Pożyczyłem pieniądze od przyjaciela, ale teraz nie mogę ich spłacić. Ten facet mówi, że go oszukałem, więc teraz nie mogę pożyczać od nikogo innego. Jeśli nie będę mógł pożyczać od przyjaciół, będę musiał udać się do drapieżnych pożyczkodawców. Wtedy będę musiał spłacać pożyczonymi pieniędzmi, a nie będę w stanie związać końca z końcem. Głowa bolała mnie głęboko, gdy westchnąłem. Jego historia była zawiła. Ale rozumiałam, w jakim był bałaganie. To znaczy, że ciągle pożyczasz pieniądze na spłatę długów, a teraz utknąłeś w martwym punkcie. Tak, właśnie tak. Chyba jestem już na czarnej liście. Nie mogę już pożyczać. Jeśli zapłacisz, wszystko się skończy. Powiedział Steve, wyciągając rękę w moją stronę. Więc, Kelly, daj mi osiem, zero zero zero. Kiedy odepchnęłam jego rękę, Steve potarł dłoń i spojrzał na mnie gniewnie. Nie ma mowy, żebym zapłacił. To twoja wina, że za dużo wydałaś na zakupy i uciekłaś się do rekinów pożyczkowych. Dlaczego nie możesz mi pomóc, kiedy tak proszę? Czy to dlatego, że jesteśmy tylko w połowie spokrewnieni, nie dbasz o swojego brata? Pasierbowie są naprawdę najgorsi, tacy nieprzyjemni. Wsiadłam do samochodu i odpaliłam silnik. Steve próbował przylgnąć do mnie w desperacji, ale odtrąciłem jego rękę. Obiecałeś nie kontaktować się ze mną do końca życia w zamian za zmonopolizowanie spadku. Łamiesz obietnicę, błagasz o pieniądze. A na dodatek jesteś niegrzeczny i głupi. Nie mam dla ciebie ani grosza. Jeśli przyjdziesz jeszcze raz, zadzwonię na policję. Steve wielokrotnie wołał do mnie Kelly. Ale zignorowałam go. Wcisnęłam pedał gazu, zostawiając go na parkingu i odjechałam. Później Steve nadal przychodził do ratusza, czekając aż do zamknięcia i niepokojąc ludzi z różnych wydziałów. Dzwonił rano i wieczorem. Dzięki temu stał się jedną z najbardziej problematycznych osób w ratuszu. Dopóki tam byłem, był utrapieniem. Ponieważ nie krzyczał i nie robił scen przy okienku, trudno było na niego donieść. Więc szybciej było dla mnie zniknąć. Chcesz Kelly? Nie ma jej już w ratuszu. Co? Odeszła? To ile dostała odprawy, kiedy Steve jak zwykle podszedł do Lady, dowiedział się od pracowników, że odeszłam i otrzymałam odprawę.
Zaczął gorączkowo szukać, gdzie mogę być. Jednak ponieważ dane osobowe, takie jak adresy i dane kontaktowe pracowników, są chronione, nie było możliwości, by mógł się swobodnie dowiedzieć. Nie mogąc mnie znaleźć, Steve błąkał się podejrzanie i został zgłoszony jako podejrzana osoba tu i tam. Następnie nie był w stanie zebrać pieniędzy przed upływem terminu spłaty i teraz spłaca je stopniowo każdego miesiąca, doliczając znaczne opłaty za zwłokę. Dowiedziałem się o tym od dziecka, któremu Steve zalegał ze spłatą. Wygląda na to, że ostatecznie grozi mu zajęcie pensji, ponieważ nie był w stanie nadążyć ze spłatami na rzecz innych firm. Teraz jest zmuszony żyć skromnie. Daleko mu do aroganckiego brata, który zwykł się przechwalać. Jeśli chodzi o mnie, to tak naprawdę nie odszedłem z ratusza. Miasto, w którym pracuję, powstało z połączenia kilku miast. Tak więc stary ratusz nadal funkcjonuje jako filia. Wyjaśniłem sytuację działowi kadr i zostałem przeniesiony do oddziału w górach, dopóki sprawy się nie uspokoją. Początkowo planowałem wrócić do poprzedniego oddziału po rozwiązaniu sprawy mojego brata, ale teraz praca w tym oddziale jest dla mnie bardziej satysfakcjonująca. W górach jest mniej mieszkańców i zawsze brakuje personelu. Będąc bliżej mieszkańców, czuję, że jestem dla nich bardziej pomocny. Kiedy mówię, że nie mam już rodziny, wszyscy traktują mnie uprzejmie. Smutek po stracie ojca i matki nigdy w pełni nie znika. Ale przynajmniej czuję ulgę, że jestem wolny od komplikacji związanych z byciem uznanym za prawowite dziecko lub pasierba.